Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku, w którym zobaczycie super kolizję na autostradach. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, w tym filmie będą właśnie kolizje na autostradach, które są naprawdę masakryczne, a więc zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, na początek mamy policję właśnie, którą będziemy, słuchajcie, gonić jakiś tych. No właśnie, gościu tu za szybko jedzie. O, proszę, walnął się. Proszę bardzo. Słuchajcie, drodzy widzowie, bo pomyślałem, że dzisiaj nagram film z właśnie kolizjami na autostradzie, bo ogólnie fajna gra. No i właśnie. Dlaczego żeś mi, chłopie, podjechał? No, nie no, no naprawdę super. A więc musimy odjeżdżać. Tutaj właśnie, ej, zatrzymajmy. A wiecie, że tu się da w ogóle policję zatrzymajmy. Może jesteśmy policją. Ej, dobrze, no to przechodzimy do akcji policyjnej. Musimy znaleźć jakiegoś złoczyńcę. Słuchajcie, drodzy widzowie, walnąłem ten samochód przypadkiem we mnie walnął. Uja, co tu wybuchło? Tam samochód w niebie leciał przed chwilą. Nie, no to jest masakryczne. Co się tu dzieje? Ja tu w lesie wszędzie jakieś ciężarówki latają, nie wiem, ja nawet nie wiem, co tu... Jezu, to jest takie straszne w ogóle. Tu ten, wszystko się rozwaliło. No dobra, zaczynamy od nowa. Dobrze, moi drodzy widzowie, a więc przechodzimy do drugiego pościgu.
A więc słuchajcie, widzowie, stało się coś strasznego. Słuchajcie, jedyne jakie mam pojazdy, to mam policję, to coś szybkie, którym nawet nie da się opanować. I to samochód, któremu kolory da się zmienić. Mamy karetkę, która kosztuje, zaraz wam pokażę, ponad 15 tysięcy. Mamy kolejną policję, która kosztuje ponad 50 tysięcy, a my mamy tylko tyle. A tu jest jakieś magiczne, dziwne pudło, które kosztuje 100 tysięcy, a więc w ogóle my tu mamy straż pożarną, która kosztuje 75 tysięcy. To jest materiał wybuchowy w pick-upie. No dobrze, i zacznijmy tym szybkim samochodem. Dobra. Słuchajcie, mówiłem wam, widzowie, że tego samochodu opanować się nie da, więc drugi raz musimy. Mówiłem wam, widzowie, że tego samochodu nie da się opanować. Spróbujemy teraz tym. On jest ogólnie normalny. Okej. Zaczynamy.
Słuchajcie, drodzy widzowie, to chyba wszystko na ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja was żegnam i pa pa. No i właśnie ten samochodzik też was żegna swoim życiem. Super! A więc tak mówiłem, pa pa.